Cześć, cześć, cześć! Dzisiaj mam dla Was recenzję wspaniałej książki. Jest to Zwierzęca Księga Rekordów autorstwa Kathariny Vestre i Linnea Vestre. Są to oczywiście dwie siostry. I książkę mam do recenzji od wydawnictwa Zysk i S-ka, a premierę miała dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Słuchajcie, nie wiem jak Wy, ale ja po prostu bardzo lubię czytać książki o rekordach, gdyż to po prostu moim zdaniem najbardziej wiarygodne źródło, dużo wiarygodniejsze niż sama telewizja. Tym razem przeczytałam o rekordach zwierząt i jak widzicie, pozycja jest dużego formatu, w twardej oprawie, a autorkami są tutaj właśnie przedstawione dwie siostry, Katharina i Linnea. One oczywiście tu opisują, że bardzo lubią czytać, e, książki o wszystkich zwierzętach, jakie żyją na świecie. I wiecie co? Zadziwiające jest to, że każdego roku ludzie odkrywają tysiące nowych zwierząt. Jedne są ukryte w lesie, a inne zamieszkują niezbadane głębie oceanów. I pierwszy dział, jak możecie zobaczyć, to jest właśnie prędkość. Tu możemy, e, zobaczyć, kto jest najszybszy na lądzie, najszybszy w powietrzu i oczywiście wszystko mamy tutaj dokładnie, aczkolwiek tak pobieżnie opisane, żebyśmy po prostu wiedzieli, e, o co tak mniej więcej może tutaj chodzić. No i następna jest to skoczność, więc widzicie, że najbardziej skoczny jest tygrys syberyjski. Później mamy pumę i impalę. Tak szczerze jeszcze tego zwierzęcia tutaj akurat, e, nie widziałam. E, powiem Wam, że autorki krótko, ale właśnie, e, szczegółowo opisali każde zwierzę. I oni zaczynają od tego, e, gdzie żyje, jak szybko się porusza, e, jak szybko atakuje na przykład, e, przyszły żywy obiad. I kolejna strona to jest, jak widzicie, mali super skoczkowie. Tutaj oczywiście poznamy długość własnego ciała i wiecie co? Skoczkogonek. Yy, przybliżę Wam. Czegoś takiego po prostu ja jeszcze sama nie widziałam. No pchłę to oczywiście każdy z nas zna, ale piennik, y, ślinianka też również <laughs> stanowił dla mnie nie lada wyzwanie. Dopiero dowiedziałam się, o czym jest. I tutaj mamy truciznę, czyli mamy jak największą, e, na przykład roślinę trującą, co jest najbardziej trujące, e, jeśli chodzi o jad, no to wiadomo, że ktoś powie, no oczywiście wąż, tylko że jak ten wąż się nazywa? Pytanie za sto punktów. Tu oczywiście znajdziecie na te wszystkie pytania odpowiedzi. Kolejna to jest krew. I tu powiem Wam, że było troszeczkę, y, mrocznie. Naprawdę poznałam zwierzęta, które żywią się tylko krwią. Następnie robi się spokojniej, bo możemy też zobaczyć, które zwierzęta, e, pocą się najbardziej. Po czym strona później osiemnasta, zaraz do niej przejdę.
Tak, strona osiemnasta mnie zdziwiła tutaj najbardziej, bo zobaczyłam, że niektóre zwierzęta załatwiają się, jak widzicie, ustami. No, nie w sposób sobie wyobrazić, jaki muszą czuć smak. Także nie wszyscy po prostu załatwiają się tymi naszymi czterema literami, bo niektórzy mają specyficzne podejście do życia. Tu mamy największą toaletę na świecie. Masakra. Powiem Wam, że jak ja to wszystko czytałam, to byłam z jednej strony tak, tu jest kubka oczywiście. <laughs> Kto wydala jej najwięcej, kto wydala jej najmniej, no mega, po prostu mega, nie wiem. Wiecie, będzie tutaj też e, kilka słów na przykład z udziałem e, innych zwierząt, kto ma, później tu mam miłość, czyli najlepszy taniec godowy. No, niektóre są naprawdę takie, hmm, jakby to powiedzieć, nieludzkie. <laughs> Wiemy, że to nie są ludzie, ale po prostu to, co się tutaj dzieje, jest dla nas mega wielkim zaskoczeniem. Tutaj kto wydaje jak największy i jak najgłośniejszy dźwięk. Widzicie, ilość decybeli to jest aż pięćdziesiąt, tutaj jest sto, sto pięćdziesiąt, dwieście i dwieście pięćdziesiąt wydaje kaszalot. Dokładnie dwieście czterdzieści decybeli. No po prostu super. Nie chciałabym go mieć na przykład w swoim domu, bo nie wiem, czy bym dała radę znieść ten hałas. Strona ciekawa, jak moja córka stwierdziła, mama, co to są bąki? No jak myślicie? Co to za powietrze z tyłu może uchodzić od tych zwierzątek? Kolejny to jest smrodek. No niektóre to po prostu tak mega to było opisane, że cudownie pachną, że aż, aż nie chce się o tym myśleć i, i najlepiej nigdy takiego stworzenia tutaj nie spotkać. Tu mamy z kolei pachnące bezkręgowce, czyli jakaś słodka y, trucizna, mamy pszczółkę miodną, mamy miętową mgiełkę, patyczak miętowy, cytrynowy alarm, mrówka żółta. A w ogóle, widział ktoś z Was żółtą mrówkę? Bo ja tak szczerze w całym życiu widziałam czerwone, widziałam czarne, widziałam takie jakby trochę nie całkowicie czarne, tylko takie jakby brązowe, ale żółtej jeszcze nie widziałam. Także zobaczcie, kto tutaj pachnie najładniej. Tutaj kto ma największy apetyt. Nie chcę Wam zdradzać wszystkich stron. Tak mniej więcej chcę Wam tylko po części pokazać, żeby nie dochodzić do samego końca, żebyście też mieli taki przedsmak tego, że otwieracie książkę i wow, jesteście po prostu nią zainteresowani. Tak, najdłuższe języki, to też było super. No mój mąż też miał ten temat trzy zdania. <laughs> Największy mózg i najmniejszy móżdżek. Super po prostu. A te oczy. Ja, ja w ogóle pierwszy raz widziałam, żeby takie zwierzę miało takie mega wielkie oczy. Naprawdę, można powiedzieć, że niektóre mają tu największa ilość oczu. Zobaczcie, tysiąc. Tysiąc oczu. Po prostu super. No ja, ja bym akurat tyle nie chciała mieć, bo ten, kto mnie obgaduje z tyłu, nie chce z tyłu bedy, ja nie muszę go widzieć. I nie wiem, ale tym zwierzętom po prostu do przetrwania są te oczy potrzebne.
Mają tam też takie czułki. Więcej Wam nie zdradzę, bo po prostu wszystko będę Wam tu mówiła, ale naprawdę, kto ma najlepszy smak, super przyssawki, no mega, mega ciekawa książka. I, i powiem Wam, że tą książkę można nawet czytać kilka razy, bo to nie jest powiedziane, że o, przeczytacie i już Was nie interesuje. Później, mama, a pamiętasz, które to było zwierzę? I tak dziecko po prostu przychodzi i przegląda tą książkę kolejny raz, kolejny raz. I tak naprawdę ona z nim może zostać na dłużej, bo ktokolwiek no, do domu przyjdzie, czy ktoś ze znajomych, czy z rodziny, to po prostu tą książką jest mega zainteresowany. Nie da się być niezainteresowaną. Ja już czytałam, wiecie co, inne rekordy Guinnessa, ale już nie pamiętam, chyba z innego wydawnictwa. Ale Zwierzęcej Księgi Rekordów po prostu jeszcze nie czytałam. To była moja pierwsza książka, także naprawdę to była po prostu wspaniała zabawa, bo poznając je wszystkie stwierdziłam, że ja jednak tych wszystkich zwierząt nie znam. To było tyle ciekawostek, każde dziecko po prostu będzie nią zachwycone. A na końcu chciałam Wam pokazać, mamy taki spis wszystkich zwierząt, które zajmują, znajdują się w tej księdze rekordów Guinnessa. Tam wam pobieżnie mniej więcej tak Wam pokażę, co tu mamy. Króliki, meduzy, stożki, sumy. Co to jest? Ślimak! A nie! Co to? Szlamnik. Matko święta, powiem Wam, że niektóre to nawet ciężko było wymówić. Mega, po prostu mega książka. I, i ja w większości nazw w ogóle nie słyszałam, nie wiedziałam, jak te zwierzęta wyglądają. I, i tak jak same autorki zaznaczają, naprawdę każdego roku odkrywają tysiące nowych zwierząt. To jest po prostu szok, że tak naprawdę nigdy nie da się dowiedzieć, ile tych wszystkich zwierząt jest na świecie, bo za każdym razem są inne, wiadomo, jedno z drugim się skrzyżuje i już buch, kolejną mamy genetyczną e, taką nowinkę, <laughs> że tak powiem. Także książka jest naprawdę mega duża. Tu siostry sprawiły no nie lada wyzwanie sobie, żeby po prostu tego wszystkiego się tutaj dowiedzieć i nam opisać. Książkę uważam za bardzo wartościową, bo na pewno ta wiedza nam się przyda na lekcjach biologii i nawet może i geografii. Także mega, mega prezent. Jeżeli macie w domu takie dziecko, które interesuje się zwierzętami, jak najbardziej polecam mu kupić właśnie tą książkę. Ona mu się przyda, da mu wiedzę i Wam na dłuższy czas spokój, bo po prostu jeżeli dziecko umie czytać, to samo sobie będzie czytało, a jeżeli nie umie, to usiądziecie z nim i nie będzie gdzieś tam sobie biegało po domu, nie wiadomo co broiło, tylko usiądzie przy książce i zacznie Wam zadawać pytania, na które tu macie odpowiedzi. To jest najpiękniejsze. Nie trzeba nic wymyśleć i udawać, że się jest mądry, wystarczy przeczytać. <laughs> Super książka, bardzo Wam polecam i do usłyszenia. Pa, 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 pa.